Instancje w World of Warcraft są specjalnym miejscem, do którego może wejść każdy gracz posiadający co najmniej 15 poziom postaci. Dostać się do nich można na dwa sposoby. Pierwszy to narzędzie Dungeon Finder, dostępne domyślnie pod klawiszem I, gdzie po wybraniu jednej z trzech ról, jakimi są Tank, Heal i DPS, system zacznie wyszukiwać innych graczy, tak by utworzyć pięcioosobową grupę. Niektóre klasy, takie jak Warrior, Priest czy Death Knight, mogą zaznaczyć dwie role, a Druid, Paladin i Monk są w stanie wybrać wszystkie trzy. Druga metoda to bezpośrednie przejście przez teleport przypisany do danej instancji. Opcja ta nas szczególnie interesuje, kiedy poziom postaci jest za duży, by użyć Dungeon Findera. Czasami w pobliżu teleportu znajduje się Meeting Stone, za którego pomocą możemy przywołać członków grupy do naszej aktualnej lokacji. Każda instancja jest osobno generowana dla każdej grupy, co oznacza, że nie zobaczymy członków innej grupy, będąc w tej samej instancji w tym samym czasie. Wszystkich instancji, włącznie z dodatkiem Warlords of Draenor, jest około 90, z czego wszystkie od dodatku The Burning Crusade posiadają dodatkowy tryb Heroic. Każda instancja ma tylko jeden cel – zabić ostatniego bossa. Żeby się do niego dostać, trzeba pokonać kilka innych. Praktycznie zawsze między bossami napotkamy na chmarę przeciwników o randze elit, których zabicie czasami będzie problematyczne, a czasami będziemy je zabijać hurtowo. Z każdego tak zwanego moba może wypaść item o różnej jakości, to jest zielony, czyli uncommon, niebieski, czyli rare i fioletowy oznaczający przedmiot epicki. We wszystkich instancjach utworzonych za pomocą narzędzia Dungeon Finder obowiązuje jeden system rozdawania itemów, który nazywa się Need Before Greed. Oznacza to, że każdy zielony, niebieski bądź fioletowy przedmiot zostanie poddany losowaniu. Gracz ma do wyboru cztery opcje: Need, Greed, Disenchant albo Pass. Po zaznaczeniu jakiejkolwiek poza opcją Pass zostanie nam wygenerowana liczba od 1 do 100, gdzie zwycięzcą jest osoba z największą liczbą. Need oznacza, że na danej rzeczy nam zależy, ale korzystać z niej mogą tylko postacie, które są w stanie dany przedmiot wykorzystać. Na przykład klasa Rogue nie może needować dwuręcznych toporów, a Mag płytowych zbroi. Z opcji Greed i Disenchant może korzystać każda klasa, ale posiadają one niższy priorytet losowania niż Need, co oznacza, że jeżeli tylko jedna osoba wybierze Need, jest ona pewna, że wygra dany item bez względu na to, ile osób wybierze Greed czy Disenchant. Disenchant pozwala zamienić przedmiot w magiczny proszek bądź kamień, który można sprzedać lub wykorzystać do własnych celów. Ma jeden warunek, by z niego korzystać. W grupie musi znajdować się co najmniej jedna osoba posiadająca profesję Enchanting na takim poziomie, by sama potrafiła dany item zdisować. Ostatnia opcja, Pass, informuje o kompletnej rezygnacji z danego przedmiotu przez gracza. Jedynymi instancjami, gdzie ten system nie jest stosowany, są te z dodatku Warlords of Draenor, gdzie wprowadzono personal loot. Zakłada on brak jakiegokolwiek losowania, każdy gracz ma osobny loot z każdego moba i 20% szans na drop z bossa. Wracając do instancji wersji Heroic.
Są to takie instancje, w których poziom trudności jest znacznie większy. Oznacza to, że wszystkie potwory, włącznie z bossami, mają więcej zdrowia, zadają więcej obrażeń, ich umiejętności są silniejsze, a czasami nawet posiadają kilka dodatkowych. Znaleźć tu można dużo lepsze itemy w porównaniu do ich odpowiedników z wersji normal. Instancje Heroic mają swój czas resetu, który pozwala nam wykonać daną instancję tylko raz dziennie, ale każda posiada swój osobny zegar, co oznacza, że możemy zrobić wszystkie jednego dnia. Czas zaczyna być odliczany po zabiciu pierwszego bossa, a nie po wejściu do instancji i nie trwa on 24 godzin, bo reset następuje o godzinie 8 następnego dnia dla serwerów europejskich i o 9 dla amerykańskich. Żeby wejść do instancji Heroic, musimy posiadać maksymalny poziom na dodatku, którego dotyczy dana instancja. Na przykład, żeby zrobić Zielony Róg z dodatku Wrath of the Lich King, wymagany jest level 80. Dodatkowo, nasz ekwipunek musi być odpowiednio dobry, czyli posiadać wystarczający item level, a czasami jeszcze musimy spełnić inne wymagania. Na przykład, żeby zrobić instancję Pit of Saron, trzeba skończyć instę The Forge of Souls. Podsumowując, jeżeli chcecie lepiej się ubrać, jesteście znudzeni samotnym robieniem questów, bądź chcielibyście sprawdzić siebie w roli ważnego członka drużyny, to instancje są doskonałym wyborem. Ale pamiętajcie, że nieodłączną częścią WoWa jest jego lore, czyli historia, a tę można najlepiej poznać, wykonując zadania, więc proszę was, żebyście nie spędzali całego procesu levelowania tylko w instancjach.